Z Ewangelii według świętego Mateusza. Mąż jej, Józef, był człowiekiem prawym. To piękne, kiedy Pismo Święte może o kimś powiedzieć, że był prawy. To sformułowanie, ten przymiotnik człowiek prawy, to są słowa, które o ludziach bardzo rzadko się słyszy. Jeden z najpiękniejszych przymiotników, jedno z najpiękniejszych określeń, jakie można o kimś drugim powiedzieć. Kiedy jednak śledzi się losy Józefa, to bardzo ewidentne staje się, że Józef nie tylko był prawy, ale znacznie więcej. Był w swoich decyzjach, w swoim postępowaniu heroiczny. Tego jednak ewangelista nie podkreśla. Podkreśla tylko prawość Jezusa. To, że prawość Józefa, przepraszam. To, że Józef był heroiczny, to już nasz wniosek, nie ten, który wypływa od ewangelisty. Może jest tak, że żeby być heroicznym, wpierw trzeba być po prostu prawym. Że jak człowiek się nie nauczy prawości, że jak człowiek nie zdobędzie w takim codziennym wysiłku prawości, sprawiedliwości, jeżeli człowiek w takim codziennym postępowaniu nie okaże się dobrym, to gdy przyjdzie moment największej próby, z pewnością nie będzie potrafił być heroiczny. Czy przypadkiem tak nie jest? Heroizm, takie najważniejsze decyzje, największe wybory, chwile, gdy wyraźnie otwieramy się na wolę Bożą, wyraźnie otwieramy się na czynienie czegoś wielkiego, wynikają tylko i wyłącznie z tego, że wpierw długo, długo, długo codziennie praktykujemy zwykłą, codzienną prawość. Tego nas chyba dzisiaj uczy święty Józef. Życzę Wam, żebyście mieli z nim piękny kontakt, żebyście się od niego uczyli prawości, żebyśmy wszyscy od niego uczyli się prawości. A to sprawi, że w chwilach wielkich być może będziemy potrafili być heroiczni. Do zobaczenia jutro.